Nasze badanie było pierwszym tego typu badaniem w Polsce i jednym z pierwszych na świecie. Obejmowało przebadanie tysiąca inwestorów w kryptowaluty i pokazało, że co trzeci z nich wykazuje problemowy wzór zachowań. To znaczy, że tracą kontrolę nad czasem, tracą kontrolę nad inwestowanymi środkami, ale również nad emocjami związanymi z inwestowaniem. Typowy profil takiego problemowego inwestora to mężczyzna między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia z wykształceniem wyższym, często angażującym się w tak zwany handel dzienny, z doświadczeniem w inwestycjach w instrumenty pochodne. Od strony psychologicznej są to osoby, które cechuje nadmierna pewność siebie, wysoka impulsywność, osoby poszukujące wrażeń, ale też odczuwające stres, czasami z objawami lęku i depresji. To, o czym mówię, to nie jest żaden przypadkowy trend, to jest po prostu logiczna ewolucja rynku. Kapitał szuka nowych rynków do eksploatacji, do tego dochodzi proces konwergencji, łączenia różnych praktyk społecznych, różnych zachowań, różnych klas aktywności, gier, hazardu, spekulacji finansowej w wyniku wykorzystania technologii blockchain. Do tego dochodzi jeszcze rozrywka. Granice między tymi aktywnościami stają się coraz bardziej rozmyte. Coraz trudniej rozpoznać jest granicę między aktywnością ekonomiczną a aktywnością rekreacyjną, rozrywkową czy hazardem. Kluczowa jest tutaj przemiana etyki ryzyka. Kiedyś ryzyko było czymś negatywnym, czymś, czego należało unikać za wszelką cenę. Stąd rozmaite regulacje, systemy zabezpieczeń, które miały nas w jakiś sposób uchronić przed negatywnymi skutkami rozmaitych zjawisk społecznych, ekonomicznych czy politycznych. Dziś traktujemy ryzyko nieco inaczej. Ryzyko to droga do osiągnięcia sukcesu. Potrzebny jest tylko odpowiedni mindset, gotowość do podjęcia ryzyka. Ryzyko to szansa, ryzyko to wzięcie na siebie odpowiedzialności. Stabilna praca od dziewiątej do piątej to strata czasu. Co gorsze, to również strata indywidualnego talentu, będącego kluczem do sukcesu.
Platformy inwestycyjne używają tych samych trików, które znajdziemy w grach hazardowych, po to, żeby zwiększyć częstotliwość transakcji i zaangażowanie emocjonalne ich użytkowników. Wykorzystują znane mechanizmy, żeby maksymalizować swoje zyski kosztem tychże użytkowników. Jak to się dzieje? Na poziomie behawioralnym tego typu aplikacje, tego typu mechanizmy wykorzystują skłonność niektórych osób do tak zwanego gonienia strat, czyli do odgrywania się. W momencie, kiedy tracę pieniądze, staram się za wszelką cenę odegrać. Pożyczam pieniądze. Robię wszystko, żeby za tym kolejnym razem wygrać. Pandemia była tutaj punktem zwrotnym. Lockdowny zamknęły kasyna, zamknęły miejsca, w których ludzie mogli oddawać się różnym grom hazardowym. Platformy kryptowalutowe i platformy inwestycyjne idealnie to wykorzystały. Oferowały emocje kasyna w społecznie akceptowalnej formie inwestycji. Marketing w mediach społecznościowych był zresztą genialny. Pokazywano młodych ludzi w swoich nowych, błyszczących samochodach, krzyczących to the moon i tak dalej. Natomiast to, czego nie zauważaliśmy, to, czego nie zauważamy, to jest ta staranna selekcja, która jest dokonywana w mediach społecznościowych. Widzimy tylko tych, którzy zarobili miliony, nie tych, którzy stracili oszczędności swojego życia. Ludzie muszą zrozumieć, że to nie jest gra ani sposób na szybkie wzbogacenie się, to jest inwestowanie wysokiego ryzyka. Kolejna kwestia to jest kwestia być może wprowadzenia pewnych mechanizmów odpowiedzialnego inwestowania, to znaczy wprowadzenie pewnych limitów czasowych, tak zwanych okresów chłodzenia, e, ostrzeżenie przed ryzykownymi transakcjami, być może wprowadzenie jakichś opóźnień dla dużych transakcji. Inna kwestia to jest kwestia systemu opieki zdrowotnej, który musi się przygotować na pojawienie się tego typu pacjentów, tego typu osób. Już obecnie terapeuci pracujący z osobami z, z problemem hazardowym mogą pomagać też osobom, które po prostu problemowo inwestują.